Już pani, dobra. Poszła klisza. No, także już się nagrywa na szpulę. <laughs> Dawaj tam.
No dobra, Tomasz, to powiedz mi, jak to teraz w tej chwili yy, mikrofon Nor, Nor-tec za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Yy, oczywiście powiem Ci, zrobiłem Ci trochę psikusa, bo w tej chwili jest wszystko na minimum. Także moment, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Co?
Powiedz mi, jak to w tej chwili idzie do Ciebie, peł-, z pełnej mocy.
O ja pierdzielę. No, powiem ci, robi robotę. Robi robotę. No, sygnał masz siedem osiem esów. Bardzo, jak się przyciszyłeś, mówię, no kurde, coś trochę słabo idzie z tego, z Walerego lepiej szło. No ale ty się poskręcałeś. <laughs> Ty, no petarda idzie, petarda, bardzo ładnie.
Tak, a powiedz mi, a co, sprzęga się coś, czy coś? W tej chwili tak, tak, powiem Ci dwadzieścia, dwadzieścia pięć centymetrów, no dwadzieścia pięć centymetrów w tej chwili od, od yy, ust nadaje.
Nic. No, nie, nie, nic, nic, nic tam się nie dzieje, także bardzo ładnie idzie. Yy, możemy jeszcze w tym, w U S B, znaczy w U S B, w F M-ie na chwilę tak sprawdzić, co?
No to dobra, to lecim do F M-u.
Bardzo ładnie. No, tylko tam da-, dalej trochę od ust będę mówił. Coś mi się tutaj obraz zatrzymał w tym telefonie. Tak mocno idziesz. Dobra, no e, dawaj tutaj, zobaczymy, jak to w F M-ie pójdzie. Ten twój piękny Galaxy dziewięćdziesiąt pięć T dwa i ten mikrofon marketowy.
No i dobra, no i tutaj w tej chwili proszę mnie tu ocenić, kurde, jak to idzie, panie.
Bardzo głośno idzie, yy, elegancko, no zresztą zobaczysz to na filmie. Zaraz jeszcze spro-, sp-, ten, sprawdzimy na tym, na, no, yy, na może na S S B.
No nie ma problemu, no nie ma problemu, ale powiedz mi tak naprawdę fajnie, lepiej od tego pana?
<clears throat> No nie wiem, teraz jakieś echo tam włączyłeś?
Tak, tak, mam echo, no, mam echo w radiu.
No, no powiem ci, no ładnie tutaj w F M-ie też idzie. No troszeczkę jakby mocniej jak ten, ten pan. No ale tu ci się nic nie sprzęga.
A no to widzisz, no to super. Dobra, dawaj tak jak jesteśmy, dawaj na E S B.
No, na U S B, U S B, U, U S B daj, no.
U S B, do...
No, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pewnie się już tam dostroiłeś do mnie. Radia porozgrzewane mamy, dawaj.
No to ja w tej chwili, proszę pana, pełna moc, pięćdziesiąt dwa idzie do ciebie, jak to proszę idzie do ciebie, proszę cię, bardzo Tomku.
No, tylko echo wyłącz, bo jesteś tak głośno idziesz, że aż przemodulowany. Echo wyłącz.
Dobra, jest w tej chwili echo, ten jest po prostu wyłączone. Jeżeli ten, to mogę trochę gaina.
E, teraz mic gaina masz na full?
Wszystko na full, panie, wszystko na full, tak jak idzie.
No, idzie bardzo głośno, bardzo głośno, czysto. E, a możesz, a skręć trochę mic gaina jeszcze.
No proszę, na godzinę dwunastą, na godzinę dwunastą trzydzieści centymetrów od mikrofonu.
No, idzie bardzo głośno, może być tak nawet, może być tutaj. Bo jak rozkręcisz się na full, to gdzieś dalej tam czy coś, to idzie tak głośno, że zresztą zobaczysz tu na filmie, trzy minuty się nagrywa.
No to dobra, no to fajnie, no cieszy mnie to, że przynajmniej ten mikrofon działa, tylko ten kabelek mi się trochę nie podoba, będę musiał y, porozmawiać z Waldkiem, żeby go trochę przerobić, wiesz? Bo on taki piździowaty trochę, bo mi, no dosłownie dziesięć centymetrów od radia mam.
A, no to dłuższy trochę, no. Dobra, to daj z powrotem do A M-u, A M dajmy. No dobra, jesteśmy w A M-ie, także dawaj, zobaczymy tu.
No, no i dalej y, mikrofon ten sam, y, w tej chwili migaj na godzinę dwunastą.
No dobra, mic gain na dwunastą, no to daj teraz kopyto do końca.
No to dobra, daję kopyto do końca, tak jak idzie, yy, echo, może troszeczkę już jest echo, nie wiem jak te echo, bo jak to tak mówi, że tak fajnie idzie, to ja sobie ten mikrofon zostawiam pod y, tym radiem, tam sobie tylko pokrywę ściągnę i się trochę pobawię tym echem, bo tam mam dwa P R-ki, mogę i prędkość tego echa ustawić i, i chyba moc tego echa, także, także też będzie to fajnie szło.
No powiem Ci, bardzo ładnie Cię słychać, sopraniki są, to tamto, to echo dajesz, no to powiem Ci szczerze, bym, nie wiem, się mógł pomylić, czy to jest Sadelta, czy to jest Pan. To już bym, to już bym mógł się pomylić tutaj, nie? No, fajnie idzie, naprawdę bardzo fajnie. W F M idzie bardzo głośno, w F M idzie bardzo głośno i w S S B tak samo idzie bardzo głośno. Gdzieś tam jakbyś D X-ował czy coś, to, to ten, to możesz nawet dalej od mikrofonu mówić, ewentualnie mic gaina skręcać, nie? No, ale jest naprawdę fajnie. Z mojej strony bardzo dobry odbiór e, ciebie, nie? No na te, na te dwadzieścia kilometrów.
No to dobra, no to fajnie, no to mówisz, jak nie ma różnicy to tego, a jak tam w tej chwili u ciebie, tam dziewięć plus trzydzieści chyba mi się wydaje.
Nie, no masz tam około ten, czekaj, osiem, dziewięć S-ów, siedem, osiem, dziewięć S-ów, no tak jak, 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 jak mówisz, nie? Do dziewiątki idzie, do dziewiątki, no. Także no bardzo ładnie cię słycham, czysto, wyraźnie, e, no, także. A ty, a ten, ten, w tym radiu ten talbak, włącz ten tego talbaka, zobaczymy.
No w tej chwili jest, wszystko jest na maksa, czekaj. No w tej chwili wyłączyłem go, no w tej chwili go wyłączyłem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, włączam go w trakcie modulacji, jest w tej chwili na minimum i jest w tej chwili na, na, na full. Jak to, też w ogóle coś?
Nie, nic, nie ma różnicy, nie ma różnicy, ja tu nie, nie słyszę żadnej różnicy, no, słyszę cię praktycznie tak samo, nie wiem, może to tam działa, nie wiem, w F M-ie albo, albo w S S B, ten talbak, nie wiem, trzeba by było poczytać, zobaczyć, nie? <clears throat> No.
Ale idzie ładnie, idzie ładnie. Ta szósta minuta jest tu, nagrałem, teraz do głośnika dałem telefon. No to zresztą zobaczysz, jak to tam będzie szło. No jeden film tam poszedł, no to no z Walerym to robi robotę. Lepiej, le, czyściej cię słychać z Walerego jak z tego radia, nie? Z tego to tak troszeczkę więcej tak tego, tych średnich, średnich i basu jest, nie? Ale z Walerego to idzie sopran. No tu też idzie bardzo ładnie, nie, nie powiem, że nie.
A no to widzisz, no powiem ci, ten Walery nie jest zły, nie? Tylko mówię, no muszę sobie kupić ten, wiesz, wskaźnik wychyłowy, wiesz, ładnie go wyczyścić i tego, no to widzisz, no też będzie fajnie to chodziło. No tylko mi się marzy jeszcze pod tego Walerego, żeby podłączyć, ale bo tak jak mówię, albo zostaje pod panem, bo on też fajnie robi robotę pod tym panem, ten Walery, albo tak jak mówię, Sadelta Echomaster.
No, dokładnie. Nie no, kurde, jak będziesz to... Jak będziesz y, gdzieś w Świdnicy czy coś, to, po, to ten, no to ci dam tą sadeltę, dam ci na sprawdzenie jeszcze tą, tą sadeltę Echo Master Pro, czy tam dam ci tego, tego, ten, ten stary mikrofon, to może coś tam nagramy, wiesz. No bo na razie to tam nie potrzebuję tych mikrofonów, a ty sobie możesz sprawdzić, zobaczysz sobie tam wtedy z tym, z Walerym, czy, czy z tym, e, z Galaxym, jak to chodzi, nie? Także to tam, wiesz, nie ma problemu z tym, nie? No, tylko jakieś zakłócenia teraz dostałem, powiem ci, propagacyjne, nie? No. Chyba że kanał zmienimy na chwilę, która ta godzina jest. No. Dobra, panie, ty, ja się muszę zbierać, bo jest piętnaście po, auta muszę podśnieżać. I ten, i, i co? I do pracy jechać, bo strasznie sypie.
No dobra, dobra, to ten, yy, Tomasz, to puszczaj mi te filmy, jak ci się wgrają, puść mi linka i ja sobie to porównam, nie?
Dobra, okej. Trzymaj się. No to jesteśmy na łączach. Ja wysyłam ten film, się ubieram i idę zaraz ten, odkopywać samochód.
Dobra, dobra, słuchaj Tomasz, tylko jeszcze mi opisz te linki, który to jest ten pierwszy film z, będzie z Walerego, a ten y, opisz mi, który to będzie z ten Galaxy.
No to teraz masz, masz z Walerego co poszło, a za chwilę będę, tylko zakończę, tu to będzie z tego z Galaxego. Dobra, hejo.
No hejo, hejo.